Cześć kochani, witam serdecznie. Na wstępie, kochani, ja Wam bardzo dziękuję za wszystkie polubienia, za lajki, za subskrypcje, za to, że komentujecie czytania. Bardzo Wam dziękuję za to, że się tutaj udzielacie, że tutaj jesteście na tym kanale, kochani. Niektórzy od początku. Dziękuję Wam, kochani, Wam wspierającym. Bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo po prostu cenię to, co robicie. No po prostu dziękuję, kochani. Fajnie mi tutaj i miło bardzo Was gościć. Fajnie, że tutaj jesteście. Ja dla Was to bardzo chętnie te czytania robię. Nie zawsze mam za dużo czasu, żeby Wam odpowiadać, czy odpowiadać na maile, bo naprawdę, kochani, jest tego dużo i dzielicie się swoimi tutaj historiami. I ja też robię dużo prywatnych czytań, kochani. Konsultacje robię prywatnie przez WhatsApp, żeby Was podbudować. Także no, praca z ludźmi i to mnie też czasami, kochani, energetycznie, no, że tak powiem, wyczerpie, bo powiem Wam szczerze, po tych konsultacjach na WhatsAppie, no to jest dużo spraw, dużo omawiamy, dużo robimy, dużo pracujemy i no to wymaga trochę ode mnie też mojego zaangażowania, kochani, wasze problemy i także, kochani, proszę zrozumcie mnie też, że czasami nie odpisuję za szybko, dobra? Dobra. To patrzymy, jaka energia dzisiaj dla Was. Dobra, 5 kart. Zobaczmy, co nas podzietali, co tutaj, jaka jest energia główna tego czytania, o co w tym czytaniu tutaj będzie chodziło, kochani. Temat przewodni. O, kochani, karta Sądu Ostatecznego. Mocna karta. Tutaj w tej talii ta karta jest nazwana Przebudzenie. Także no, jednym właśnie ze znaczeń tych kart jest właśnie takie przebudzenie i w tej talii właśnie ta karta to jest jej największe tutaj znaczenie. I kochani, tutaj wydaje mi się, że No jak sama karta tutaj, sama nazwa wskazuje, jest to przebudzenie, także niektórzy z Was na pewno dojdą do jakichś wniosków. Tutaj będzie jakieś wglądy może tutaj Wam przyjdą do głowy. Coś dla niektórych stanie się, kochani, jasne. W tej karcie może też chodzić właśnie bardzo często, ona mi pokazuje taki wzrost duchowy, wiecie, jeżeli nad czymś pracujecie i o czymś myślicie, to tutaj przychodzi taki moment takiego powiedzenia, ja już wiem, o co chodzi, coś się staje dla mnie jasne, ja jest tak jakby robię krok dalej w moim rozwoju, kochani. Może też tutaj chodzić jak najbardziej o przebudzenie się do jakiejś relacji i albo ktoś może tutaj, kochani, do Was powrócić jak najbardziej, jakaś osoba z przeszłości, albo po prostu gdzieś tutaj stajecie przed takim sądem, by rozliczyć swoje dotychczasowe czy życie, czy po prostu swoje działania. Także no zobaczmy, kochani, co nam się tutaj dalej pokaże. Ja wtedy będę mogła Wam dalej tutaj powiedzieć co i jak. Cesarz. No kochani, może być tak, że rzeczywiście wraca tutaj jakaś osoba z przeszłości, jakiś ex. Tutaj się pokazuje karta barana, jeżeli <laughs> macie taką osobę, baran, lew, strzelec. Tutaj znaki ogniste, także no jak najbardziej, dwa arkana duże, także kochani, jeżeli jesteście tutaj w takich sytuacjach, to wydaje mi się, że ktoś tutaj po prostu wraca na tapetę, tutaj będzie jakieś przebudzenie, coś tutaj zacznie się po prostu dziać. Jeżeli nie chodzi o relacje i jeżeli patrzę na inne rzeczy, to tutaj może zostaniecie gdzieś wezwani do szefa na dywanik, będzie tutaj jakaś dyskusja, jakieś podsumowywanie może roku, podsumowywanie waszej pracy. Dobra, co dalej? I karta diabła, kolejne duże arkana. No kochani, tutaj właśnie ktoś wraca i mi się wydaje, że może to być relacja, która była toksyczna. Może ten szef tutaj być toksyczny, tutaj takie sytuacje mogą się pojawiać. Także i znowu duże arkano, mocna energia, także kochani, spodziewajcie się tego, że ktoś tutaj taki jak najbardziej może się pojawić. To jest osoba, która, wiecie co, no, ten, kto ogląda mój kanał już tutaj jest dłużej i ogląda moje filmy, To też wie, że połączenie, jak dla mnie, cesarza i diabła to połączenia bardziej toksycznego, jeżeli chodzi o, pytamy tutaj o osobę, o mężczyznę, to większej tutaj toksyczności być nie może. Także jeżeli macie tutaj takiego gdzieś toksyka wokół siebie, albo jeżeli, to nie musi być toksyczna osoba, ale jeżeli czujecie do niej jakiś taki niepohamowany pociąg, który nawet sobie nie potraficie wytłumaczyć, czy tak w sobie czujecie, że ta osoba, jesteście nią tak jakby troszkę opętani, kochani. Nie potraficie wyzwolić się spod uroku tej osoby, czy spod jej po prostu gdzieś tam wdzięku. I wydaje mi się, że ta osoba mocno tutaj gdzieś tam ma Was w garści. To może być, no właśnie chodzić tutaj o Waszą psychikę, kochani. Także jak najbardziej coś tu takiego się pokazuje. As monet. No tak jakby, no mam wrażenie, że ta osoba tutaj pojawia się, przychodzi z jakąś propozycją, jak najbardziej tutaj może Wam coś zaproponować, coś od Was chcieć, wychodzi z jakąś nową inicjatywą, daje tutaj, przychodzi i chce coś rzucić, także jeżeli gdzieś macie takie osoby przy sobie, to na pewno one się tutaj przy Was gdzieś pojawią. Ta energia tej osoby znowu do Was przychodzi. Także może być tak, że jeżeli o kimś już staracie się zapomnieć, to znowu to wszystko przychodzi tak jakby na nowo. Jakby coś tutaj na nowo odżywa. Tak ja to tutaj, kochani, widzę. Arcykapłanka. Ja jeszcze tą ostatnią kartę też od razu. Okej, super. Mhm. No i kochani, mi się wydaje, że to tutaj pojawia się na tapecie ta osoba z przeszłości, przychodzi z czymś, ale fajnie mi się to pokazuje, bo Wy tutaj stawiacie granice. Kochani, super, bardzo mi się to podoba, że potraficie to zrobić. Mam wrażenie, jak te karty pięknie się tu pokazują, kobieta, która pokazuje ręką stop. Stop i bardzo fajnie to wygląda. I siódemka buław mówiąca o tym, że ja stawiam granice, że ja bronię swojego zdania, że ja jestem asertywna. Może nie potrafiliście wcześniej tego zrobić, może ta kontrola, czuliście, że ta osoba ma Was tak w garści i tak kontroluje, czy Wasze myśli, czy Waszą psychikę, ale tutaj no, pojawia się na nowo albo ta energia, albo po prostu ta osoba przychodzi znowu z czymś, rzuca jakąś propozycję nowego początku, ale Was, ja widzę tutaj ograniczenie kontaktu. Może być tak, że stawiacie tutaj po prostu granice i chcecie się tutaj od tej osoby tak jakby odseparować. I jesteście asertywni. Bardzo fajnie, kochani, to wygląda. Czyli jeżeli przyjdzie tutaj jakaś relacja, jakiś ex, to mam wrażenie, że Wy tutaj no, będziecie przynajmniej starać się powiedzieć nie, albo jeżeli tak, no zobaczymy, co tu na koniec wyjdzie, co tutaj dalej się pokaże, ale będziecie po prostu w stanie postawić, kochani, na swoim. Także to już jest, kochani, naprawdę dużo. No dobra, to zobaczmy tutaj, co na koniec. Ok. Ok. A na koniec to, że tak jak mówiłam, fajna energia, bo Wy będziecie mogli tutaj postawić na swoim i Wy zaproponujecie tej osobie, że to jeszcze nie jest ten czas, że nowego początku, nowy początek będzie, ale jeżeli na przykład Ty bardziej dojrzejesz albo przepracujesz te swoje tutaj tematy, które masz do przepracowania, bo cesarz i diabeł, tak jak mówiłam, no to jest osoba, która naprawdę nie dość, że może być władcza, toksyczna, narcystyczna, osoba kontrolująca, zazdrość po prostu straszna. Do tego, no i albo po prostu osoba, do której Wy też czujecie bardzo silny pociąg i gdzieś, gdzie czujecie, że ta osoba Was naprawdę zniewala, to tutaj Wy potraficie stawiać granice, Wy potraficie powiedzieć: poczekaj, nie od razu, zobaczymy. Ja tutaj daję czas. Ja nie mówię nie. Tu są dwa asy i ja widzę, że tutaj jest chęć tego nowego początku i Wy macie na to ochotę, ja to widzę, to tutaj jest, ale fajnie, bo tutaj jest karta siódemki monet, że Wy od razu w to nie uderzycie, dobra, wow, to zacznijmy, tylko tutaj będzie danie temu czasu. Wy dacie temu czas i mi się wydaje, że ten początek tutaj jak najbardziej się pokazuje. On tutaj mi się wydaje, że będzie, tylko że Wy tutaj tak jakby postawicie swoje warunki, kochani, i swoje tutaj wymogi do tej osoby. Także wygląda, kochani, fajnie. Fajnie Wasza postawa mi się tutaj prezentuje, super. No dobra, to co Wy macie tutaj właśnie zrobić? Chociaż wydaje mi się, że Wy wiecie już, co robić, ale zapytajmy jeszcze, jakie wskazówki tutaj ma tarot. Okej, no super. No lepiej, kochani, nie mogło się pokazać. Karta siły, czyli Wy macie być silni, Wy macie pokazać, że macie właśnie sami nad sobą nawet tą dyscyplinę, wiecie, i tutaj jest to tutaj budowanie tej siły, tej mocy, ta umiejętność ujarzmienia tego lwa, kochani.
Piękna energia, także popracujcie nad sobą, popracujcie nad tą Waszą siłą, nad tym, by umieć stawiać te granice, by umieć powiedzieć nie, by być asertywnym człowiekiem i budujcie, kochani, tu jest piękne czytanie, naprawdę. Bardzo to czytanie mi się podoba, fajnie wygląda, bo tutaj jest dużo arkan dużych, mówiących o mocnych energiach, takich naprawdę konkretach i Wasza postawa jak najbardziej fantastyczna. Pięknie, kochani, tylko bić brawa i naprawdę super. No jestem, kochani, ciekawa, jak to z Wami w ogóle zagra. No to jest czytanie dla ogółu, dla jakiejś części tutaj, kochani, z Was. Napiszcie w komentarzach, kochani, proszę Wasze tutaj, jak to tutaj z Wami rezonuje. Jeśli nie rezonuje, macie ochotę na czytania prywatne, to pod opisem filmu jest zawsze do mnie mail. Możecie, kochani, napisać. Te energie są wtedy bardziej spersonalizowane, one są bardziej takie do Was pasujące i no wiadomo, że to bardziej rezonuje niż czytanie, które jest po prostu bardzo ogólne. No dobra, ja Wam dziękuję. Serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia, kochani.